Siema, to Andrzej pięć jeden cztery. Dzisiaj nagrywamy One in a Chamber na mapie Hijacked. Nie lubię tego game mode, ponieważ jestem w nim zły większość czasu, ale nie zawsze. Wiedziałem, że za mną był właśnie, kurde. Nie wiem, czemu nic nie zrobiłem. O, szajzen, ajzen. A ty, a, żeż ty. trzy do trzech, jeszcze dwa te dziabnięcia, dobrze poszło. No ale weźcie, kurde. Yy. Tak nie grałem tak źle w długi czas, więc... Normalnie, kurde. Niech się już, kurde, skończy to, bo ja chcę zagrać drugi mecz. No. Ile oni jeszcze mam żyć? Kurde, no. Niech ten alpha tier umrze już po prostu. No. A i sorry, że moja... Um, że moja kamerka jest taka zła, nie? Jest to stara kamerka, chcę kupić nową siedemset dwadzieścia p czy tysiąc osiemset osiemdziesiąt. tysiąc osiemdziesiąt, ale nie wiem, czy kupię, czy nie. Wow. O, i ten. Jak widzicie, teraz są na razie sta same stare gry, nie? Z Call of Duty Modern Warfare i z y, Black Ops dwa. Ja chcę zacząć robić gameplay z Call of Duty Advanced Warfare. Ale problem jest w tym, że czekam jeszcze, żeby mi przyszło. Bo poczta, jak wiecie, w tym kraju um, przed świętami zawsze się trochę opóźnia. Ponieważ każdy zamawia różne rzeczy jako prezenty. Więc niestety nie mogę nagrywać jeszcze. No spoko. Sticks and Stones. To mnie zaczyna wkurzać ten new na tym. Więc to naprawimy. Po prostu takie lamerskie. Yy.
Back, no nieważne. Discard. I no. Znowu One in a Chamber, kurde, w, nie, w to nie umiem grać. I nie chcę, żebyście wiedzieli to samo. Widzicie, ludzie odchodzą. O, super, sharpshooter. Sharpshootera sobie zagramy chętnie. Bo każdy ma to samo i nie jest tak, że ktoś ma, kurde, dziesięć naboi w tym, bo zabił dziesięć ludzi, nie? Każdy ma identyczny broń. Jest fair. Jest dużo bardziej fair też, powiem wam, od um, Gun Game, nie? Bo Gun Game to każdy ma inną broń. Każdy się rodzi w innym miejscu, czy na potem mogę się odrodzić, czy w miejscu, gdzie ma nikogo i musi szukać ludzi. A ktoś się odradza i ma y, całą grupę ludzi w swoim miejscu. O, fal. To myślałem, że to był jakiś ten. Dobra. No kurde, <laughs> ale kurde, mają niektórzy ludzie zjechane emblemsy. Okej, fajnie. Dzięki, że mnie od tyłu zabiłeś. Nie lubię cię, kurde. Tak nie fajnie jest, no. Strzelasz kogoś przed tobą, a zabija cię od, od tyłu, no. Co to kurde było? No kurde, no. Dajcie mi kogoś zastrzelić, a nie... A, assisted suicide, dobra. Sam się zabiłem. Jak widzicie, to nie jest moja specjalność. Ale... Ale idzie dobrze. Co ty, frajerze, uciekasz?
Gościu ma lagi takie, że moje M S M C. Nareszcie go zabiłem. Mhm. Zapieprzają mi kile ludzie, no nie da się grać. A ten skąd, patrzcie, normalnie strzela przez garażowe drzwi. A tu, tu ma każdy to samo, nie? Widzisz, o co chodzi? osiemnaście do pięciu. Każdy ma to samo, jest fair, nie? Już miałem go zabić. Już miałem go zabić. Kurczę pieczone. Kurde. No nie. Czy mam takie teraz lepsze gry? Kiedyś miałem gorsze, nie? Bo teraz mam dwadzieścia trzy do dwudziestu, a kiedyś miałem po dwa do trzystu normalnie, nie? Byłem strasznie w tym zły. Nie, to nie, ja w to nie wierzę. Nie wierzę w to. No kurde, no. No co się tak mulisz, idioto, no. Niech sobie lepszy internet kupić, siema, ciota, no. Dobra, lepiej jest. Bo kurde, ja tu tego zaszczelić to nie mogę, bo się laguje, no i przez to gra mi idzie gorzej.
O, drugi byłem? A, dobra, spoko. A mieliśmy te same punkty, dobra, to spoko jest. Ale on miał ode mnie oczywiście lepszy K D. No, widzicie tego lagera? Tak się ten gościu muli i laguje, że nikt nie może go zabić po prostu, no. Po prostu nikt nie może go zabić, to mnie wkurza. O. O. O, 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 o. Ale to nie, nie będę tego używał, bo to wygląda kiepsko. Mm. Random może wybiera, nie wiem, kurde, bo nie chcę grać w Gun Game. No bo no, zagramy w Gun Game. Bo ja po prostu nie umiem używać Executioner. Naprawdę nie umiem. To mnie wkurza. Zaraz trzeba każdego mutować, yy, ponieważ yy, jak będzie ktoś mówił coś i ja nagrywam, to mnie wkurza. I mnie to rozpłasza, na przykład jak ktoś drze mordę taką. To mnie wkurza po prostu i koniec, no. Nie. Dobra. Jak się nie będzie odzywał, to nie będę musiał mutować, no. Let's go. Ale sorry za kiepską jakość kamerki, po prostu ja już mówiłem, to jest stara kamerka, więc będzie nowa bardzo niedługo, mam nadzieję. A sorry za to głupie śpiewanie moje. Co to kurde jest, man? Ja pierdzielę. Bo nie mogą go zabić. No, no. Co to jest? Co to? Co ty? Co to kurde jest? Ten gościu nie mógł mnie tak zabić, po prostu nie mógł. Ja go powinienem był zabić i go ten, a nie. To jest gówno prawda. Co wam powiem? No kurde, jestem na pierwszej broni. I czemu się laguje? No nikt nic nie robi na internecie. Dobra, wszyscy, którzy myślą, że U K jest super krajem, to jest nieprawda. Internet jest taki zły, że nie wytrzymacie tutaj dnia.
To patrolujmy sobie trochę ludzi, bo... Chichoma mnie zabił. Chichom. Teraz mam to gówno. No. No coś tam tym gunwem zdziałałem, to się dziwię, bo... Jeden z najgorszych broni w całym... W całej grze i w całej historii. W całej historii absolutnego Black Opsa. Bardzo jakiś. O ty, stary! Jeden od tyłu, jeden od przodu, nie wiedziałem z kogo zastrzelić. Ale chociaż jest y, już po Skorpionie. Teraz Chichą. Co przyznam, nie jest moją ulubioną bronią, nie lubię ją. No kurde, no. Się od, od tyłu mnie ktoś znowu zabił. Naprawdę, naprawdę stary? Tak się skampiłeś? To jest już lamerskie. Rozumiem, gdybyś się skampił, gdyby się ten gościu skampił, nie. Normalnie, no jak... Że biega po jednym miejscu, tak jak teraz, tutaj. Serio? Serio? Tego kampera tu nie było, to bym już coś był na jakimś fajnym streaku, ale nie, ten kamper to musiał być, oczywiście. Co ty ku... Ja pierdzielę. Nie, to się nie sta... Nie, no weźcie. To nie może się... Nie. No jak mówiłem, to się nie mogło stać, bo kurde... Nie, nie. No. I teraz ich nauczę, jak to się gra w tą grę, kurde.
O no nie, ja tego nie mogłem, nie. Przepraszam was strasznie za takie lamerskie moje... To się nie... Dobra. Nie, no sorry. Przepraszam was bardzo za takie złe granie z mojej strony. Nie umiem grać dzisiaj. Nienawidzę cię, Emberto. Nie, nie, jak ktoś mnie zabije tą głupią kuszą, to ja się wkurzę strasznie. Nie chcę z tej kuszy dostać, przysięgam wam. No. I'ma try it out. I'ma try it out. Okay, yeah. Dobra, a, ba, ba, ba. Ty, jeszcze raz to. A ty, możesz ty sa... Nie, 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 nie. Jak on mnie teraz tutaj walnął, to bym się zapłakał. Yes! Okej. Okej, dobrze. Niech tak dalej, robię tak dalej, robię tak dalej. A ty stara dziadzie. O nie. Nie, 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 nie mogę przegrać, nie mogę przegrać. Nie! O! Yes! Dziękuję za oglądanie. E, sorry za to, że się tak wkurzałem. Mam nadzieję, że wam się podobał ten gameplay. E, to jest żywa koment... Żywy komentarz. Nie wiem, na żywo po prostu jest. Ja mówię, czyli to wszystko jest w real time. Nie jest nagrywane po nagraniu filmika. Więc dzięki za to, że oglądaliście i za to, że wspieracie mój kanał tak długi czas. Mimo że nie nagrywam prawie nic. Nie nagrywałem nic. No więc cześć, na razie i miłego oglądania.